Sprawa z powiększaniem ust wygląda tak. Bardzo często o tym długo marzysz, ale boisz się bólu. Przez to przeglądasz różne filmiki, materiały, edukujesz się w internecie, jak to wygląda i tutaj dowiadujesz się o tym, że jest możliwe zastosowanie znieczulenia tak zwane stomatologiczne. O tym, dlaczego go nie lubię, ale mimo wszystko i tak stosuję, dowiecie się właśnie w tym filmiku. Podczas zabiegu modelowania ust zawsze pacjenta znieczulamy. Najczęściej jest to znieczulenie w formie kremu, w formie maści, które nakładamy na usta i na skórę wokół ust. Druga opcja to jest zastosowanie tak zwanego znieczulenia stomatologicznego, czyli znieczulenia nasiękowego podanego igiełką do jamy ustnej. Oba znieczulenia mają swoje plusy, mają swoje minusy. Na pewno tutaj możemy to rozgraniczyć, jeśli chodzi o ten ból czy dyskomfort. Przede wszystkim chciałabym Wam powiedzieć, że to znieczulenie w formie kremu działa. Nie znieczula nas całkowicie, cały czas coś czujemy, jest odczuwalne to nakłucie igiełką, ale jest to taki, powiedzmy, dyskomfort. W zależności od naszego progu odczuwania bólu jest to takie jeden do dwóch w skali do pięciu, czyli tak naprawdę bardzo niewiele. I jest to, powiedzmy, minus tego znieczulenia, dlatego że jednak jest ten, cały czas ten dyskomfort odczuwalny. Natomiast bardzo duży plus znieczulenia stomatologicznego jest taki, że to znieczulenie, że to znieczulenie działa praktycznie całkowicie. Nie czujemy praktycznie podczas zabiegu nic. Czujemy tylko dotyk, czujemy dotyk igiełki, ale nie czujemy żadnego bólu. Receptory bólowe mamy, mamy wyłączone. I jest to taki jeden największy plus tego znieczulenia stomatologicznego i w mojej opinii jedyny. Dalej już są same minusy. Jakie? Słuchajcie dalej. Jakbym miała porównywać znieczulenie w kremie i znieczulenie stomatologiczne, to takim dla mnie dużym minusem jest to, że znieczulenie stomatologiczne utrzymuje się bardzo długo po zabiegu. Czyli to jest rząd wielkości dwie godziny lub czasami też słyszę, że nawet dłużej, że przez cały dzień pacjent ma problem z tym, żeby coś zjeść, żeby się napić i jest to duży dyskomfort już po zabiegu. Potem jak wyjdziecie z gabinetu, po takim zabiegu powiększenia ust, który trwa pół godziny czy, czy godzinę, później jeszcze przez długi czas nie możecie się tymi ustami cieszyć. Cały czas jednak jest taka blokada tej ruchomości i, i, i ta blokada, jeśli chodzi o, o spożywanie, czy mm, spożywanie płynów, czy, czy, czy pokarmów. Z drugiej strony po zabiegu z użyciem kremu znieczulającego możecie po takim zabiegu już wrócić się do swoich normalnych czynności, możecie jeść, możecie pić, możecie mówić, nie będzie uczucia mrowienia, drętwienia ust, będziecie czuć się całkowicie tutaj normalnie. I dla mnie to jest duży, duży plus.
Kolejnym mm, dużym plusem tego znieczulenia w kremie, a dużym minusem znieczulenia stomatologicznego jest to, że właśnie przez to, że po samym zabiegu czujecie to odrętwienie, nie macie takiej swobodnej mimiki twarzy, macie mniejsze zadowolenie z zabiegu. I to często zauważyłam, że wtedy nie patrzycie się na usta, nie patrzycie się na to, jak te usta wyglądają, czy są ładne, czy, czy Wam się podobają, tylko odczu-, mówicie zawsze jest takie, że odczucie, że no ładnie, ale generalnie czuję, że te usta nie, nie są moje, że nie mogę nimi ruszyć, uśmiechnęłabym się, ale nie mogę, bo jest to znieczulenie. Czyli jest takie, powiedzmy, taka blokada, żeby cieszyć się tym efektem, bo są inne rzeczy, które są dla Was w tym momencie ważniejsze. I może sam ten um, efekt ucieszenia się z zabiegu nie jest aż taki bardzo istotny, jak się o tym pomyśli przed samym zabiegiem, ale sama z doświadczenia wiem, że jednak fajnie jest i Wy też to lubicie, kiedy jest zabieg i kiedy jest efekt tego zabiegu i kiedy się zobaczycie, jest takie wow, ale ładne, czasami wow, ale duże, czasami wow, o wreszcie mam usta, ale możecie wtedy się tym efektem cieszyć. A naprawdę wierzcie mi, że po takim znieczuleniu stomatologicznym często jest takie, no ładne, ale kiedy mi to zjedzie, kiedy mi to zejdzie, zejdzie to znieczulenie z tych ust i kiedy będę mogła się po prostu najzwyczajniej w świecie uśmiechnąć i tymi ustami cieszyć. Kolejny chyba już trzeci minus znieczulenia stomatologicznego, to już może bardziej w takiej kwestii mojej, czyli w kwestii lekarza, który taki zabieg wykonuje, to jest to, że takie znieczulone usta, one są takie, powiedzmy, nie tyle odrętwiałe, co takie luźne, takie wiotkie, nie są takie współpracujące z tą igłą, one po prostu są takie jakby puste. Normalnie znieczulone usta w postaci kremu, one po prostu są troszkę drętwiałe, troszkę znieczulone, ale cały czas mają tą swoją jędrność i sprężystość. Dzięki temu jest trochę łatwiej ten kształt ust kształtować, dlatego że jakby ten kwas jest tak jakby połykany przez, przez całą tą czerwień wargowy, kształtowany razem z nią, zamykany w tej czerwieni, a nie jest tak, że to jest po prostu taka wiotka, pusta przestrzeń, do której podajemy ten preparat. I tutaj jest, powiedzmy, w mojej kwestii większa taka swoboda kształtowania e, i formowania tych ust, modelowania tych ust. Z drugiej strony, jeśli jest ta wiotkość ust, może dojść do takich, powiedzmy, asymetrii na początku, e, dlatego że mimo że podajemy preparat równo, nawet patrząc się na podziałkę, jedna strona ust może bardziej nam opaść, oklapnąć, dlatego że mięśnie, które do tej pory trzymały sobie te, te usta, trochę są bardziej zwiotczone, inne są bardziej, są, są mniej zwiotczone i mniej opadają.
I przez to tworzy nam się taka asymetria. I to jest też coś, co często Wy dostrzegacie podczas zabiegu i jest taka niepewność, czy to jest asymetria spowodowana tym, że preparat się rozłożył nierówno, czy to jest asymetria spowodowana tym, że znieczulenie tak złapało, że akurat jest to takie opadnięcie kącika bardziej w dół i inna mimika, inna ruchomość twarzy. Ja często mogę powiedzieć tak, że w dziewięćdziesięciu pięciu procentach na przykład, że tak, w tym wypadku to jest, ta asymetria jest spowodowana tym znieczuleniem, albo że w tym wypadku ta asymetria jest spowodowana jednak tym preparatem i coś trzeba jednak troszkę bardziej podkręcić po drugiej stronie, ale w Waszej głowie to dziewięćdziesiąt pięć procent to nie jest wystarczające. Wy chcecie wiedzieć, że tak, to jest asymetria, której jutro nie będzie, bo to jest przez to znieczulenie, ale z drugiej strony patrzcie. Chcielibyście mieć równe usta od razu po zabiegu, nie czekając, kiedy to znieczulenie zejdzie. Czyli znowu wracamy do tego mojego punktu minusowego numer dwa, czyli chcecie cieszyć się tymi efektami zabiegu zaraz po, tak na sto procent, naprawdę takim szczęściem, skoro już o tym zabiegu tak długo marzyłyście. Ostatni już minus znieczulenia stomatologicznego i tutaj też bardziej pod kątem moim, osoby, która taki zabieg wykonuje, to jest ocena przebiegu zabiegu. Przy znieczuleniu stomatologicznym często ta śluzówka, czerwień wargowa troszkę nam blednie. I w przypadku, kiedy dojdzie do powikłania, a do powikłania dojść zawsze może, dlatego że każdy jest inny, anatomia jest inna i nawet w sytuacjach, kiedy się tego nie spodziewamy, do powikłania dojść może. W przypadku, kiedy już cała okolica zabiegowa jest taka bledsza, trudniej jest ocenić, czy na przykład nie doszło do zatkania naczynka i, i nie dochodzi do niedokrwienia e, części ust. Więc to jest taki, powiedzmy, aspekt e, minusowy dla mnie. Ja sobie też muszę z tym poradzić podczas zabiegu i tak robię, <laughs> ale po prostu przy znieczuleniu kremem jest to dla mnie o wiele wygodniejsze i o wiele też bezpieczniejsze. Dlatego, tak jak widzicie, te wszystkie przedstawione minusy skupiają się do tego, że jednak zawsze wolę wybrać to znieczulenie w formie kremu. I na koniec chciałabym Wam właśnie powiedzieć, żebyście nie bały się tego bólu, tego dyskomfortu zabiegowego. Wiem, że o tym często się mówi i czasami ta wizja igły w naszych ustach jest przerażająca, ale tutaj jest prośba zawsze do Was, żebyście się nie nakręcały, nie szukały takich informacji, nie oglądały takich filmików, a podczas zabiegu po prostu zamknęły oczy i myślały o czymś przyjemnym, o wakacjach na plaży, o wędrówkach w góry, czymkolwiek, co Czymkolwiek, co Was zabierze w takie Wasze bezpieczne, przyjemne, szczęśliwe miejsce i odbierze te myśli od, od samego przebiegu zabiegu. Wielokrotnie spotkałam się z tym, że pacjentki przychodziły na zabieg z myślą o tym, że będzie znieczulenie stomatologiczne, bo tak się bały tego bólu, ale po takiej rozmowie i po próbie zabiegu znieczuleniu, znieczuleniu kremem w końcu wybierały faktycznie znieczulenie w formie kremu i były bardzo zadowolone. Przy następnym powiększaniu już nie było w zasadzie żadnej dyskusji na ten temat, które znieczulenie wybrać, bo po prostu wybierały tą formę kremu, bo jest o wiele wygodniejszy, a ten dyskomfort czy ból zabiegowy nie jest naprawdę duży. Jeśli chcecie wiedzieć więcej na temat znieczulenia do zabiegu powiększenia ust i o tym, czy ten zabieg boli, to zobaczcie na mój inny filmik, który już jest dawno opublikowany na YouTubie i tak samo jeśli chodzi o zalecenia po powiększaniu ust. Polecam serdecznie i życzę Wam miłego wieczoru i miłego oglądania.